Artykuł szósty. Szóste przykazanie. Nie będziesz cudzołożył. Słyszeliście, że powiedziano nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Bóg jest miłością i w samym sobie przeżywa tajemnicę wspólnoty osobowej miłości. Stwarzając człowieka na swój obraz, Bóg wpisuje w człowieczeństwo mężczyzny i kobiety powołanie, a więc zdolność i zadanie miłości i wspólnoty oraz odpowiedzialność za nie. Stworzył Bóg człowieka na swój obraz, stworzył mężczyznę i niewiastę. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się. Gdy Bóg stworzył człowieka, na podobieństwo Boga stworzył go. Stworzył mężczyznę i niewiastę, pobłogosławił ich i dał im nazwę ludzie, wtedy gdy ich stworzył. Płciowość wywiera wpływ na wszystkie sfery osoby ludzkiej w jedności jej ciała i duszy. Dotyczy ona szczególnie uczuciowości, zdolności do miłości oraz prokreacji i w sposób ogólniejszy umiejętności nawiązywania więzów komunii z drugim człowiekiem. Każdy człowiek, mężczyzna i kobieta, powinien uznać i przyjąć swoją tożsamość płciową. Zróżnicowanie i komplementarność fizyczna, moralna i duchowa są ukierunkowane na dobra małżeństwa i rozwój życia rodzinnego. Harmonia małżeństwa i społeczeństwa zależy często od sposobu, w jaki mężczyzna i kobieta realizują swoją komplementarność oraz wzajemną potrzebę i pomoc. Stwarzając człowieka mężczyzną i niewiastą, Bóg obdarza godnością osobową w równej mierze mężczyznę i kobietę. Człowiek jest osobą w równej mierze mężczyzna i kobieta. Oboje wszakże zostali stworzeni na obraz i podobieństwo Boga osobowego. Każda z dwóch płci z taką samą godnością, chociaż w różny sposób, jest obrazem mocy i czułej miłości Boga. Jedność mężczyzny i kobiety w małżeństwie jest sposobem naśladowania w ciele wspaniałomyślności i płodności Stwórcy. Mężczyzna opuszcza ojca swego i matkę swoją i łączy się ze swoją żoną tak ściśle, że stają się jednym ciałem.
Z tej jedności wywodzą się wszystkie pokolenia ludzkie. Jezus przyszedł odnowić stworzenie w jego pierwotnej nieskazitelności. W kazaniu na górze dokładnie wyjaśnia zamysł Boga. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Człowiek nie powinien rozdzielać tego, co Bóg złączył. Tradycja Kościoła zawsze uważała, że szóste przykazanie obejmuje całość ludzkiej płciowości. Powołanie do czystości. Czystość oznacza osiągniętą integrację płciowości w osobie, a w konsekwencji wewnętrzną jedność człowieka w jego bycie cielesnym i duchowym. Płciowość, w której wyraża się przynależność człowieka do świata cielesnego i biologicznego, staje się osobowa i prawdziwie ludzka, gdy zostaje włączona w relację osoby do osoby, we wzajemny dar mężczyzny i kobiety, który jest całkowity i nieograniczony w czasie. Cnota czystości obejmuje zatem integralność osoby i całkowitość daru. Integralność osoby. Osoba żyjąca w czystości zachowuje integralność obecnych w niej sił życia i miłości. Integralność ta zapewnia jedność osoby i sprzeciwia się wszelkiemu raniącemu ją postępowaniu. Nie toleruje ani podwójnego życia, ani podwójnej mowy. Czystość domaga się ćwiczenia się w panowaniu nad sobą, które jest pedagogią ludzkiej wolności. Alternatywa jest oczywista. Albo człowiek panuje nad swoimi namiętnościami i osiąga pokój, albo pozwala zniewolić się przez nie i staje się nieszczęśliwy. Godność człowieka wymaga, aby działał on według świadomego i wolnego wyboru, to znaczy osobiście, poruszany i kierowany od wewnątrz, a nie pod wpływem ślepego impulsu wewnętrznego czy czysto zewnętrznego przymusu. Taką zaś godność człowiek osiąga wtedy, gdy uwalniając się od wszelkiej niewoli namiętności, dąży do swego celu, dokonując wolnego wyboru dobra i wytężonym wysiłkiem na sposób skuteczny zapewnia sobie odpowiednie środki pomocnicze. Kto chce pozostać wierny przyrzeczeniom chrztu i przeciwstawić się pokusom, podejmuje w tym celu środki takie jak poznanie siebie, praktykowanie ascezy odpowiedniej do sytuacji, w jakich się znajduje, posłuszeństwo przykazaniom Bożym, ćwiczenie się w cnotach moralnych i wierność modlitwie. Czystość integruje nas na nowo i prowadzi do jedności, którą utraciliśmy, rozpraszając się w wielości. Cnota czystości pozostaje w zależności od kardynalnej cnoty umiarkowania, która zmierza do opanowania rozumem namiętności i popędów ludzkiej zmysłowości.
Panowanie nad sobą jest zadaniem długotrwałym. Nigdy nie należy uważać, że zdobyło się je raz na zawsze. Zakłada ono wysiłek podejmowany we wszystkich okresach życia. Wymagany wysiłek może być bardziej intensywny w pewnych okresach, gdy kształtuje się osobowość, w dzieciństwie i w młodości. W dziedzinie czystości znane są prawa wzrostu, który dokonuje się etapami naznaczonymi niedoskonałością i dość często grzechem. Człowiek cnotliwy i czysty formuje się dzień po dniu, podejmując liczne i dobrowolne decyzje. Dlatego poznaje, miłuje i czyni dobro moralne odpowiednio do etapów swego rozwoju. Czystość jest zadaniem jak najbardziej osobistym. Zakłada również wysiłek kulturowy, gdyż istnieje wzajemna zależność między rozwojem osoby ludzkiej i wzrostem społeczeństwa. Czystość zakłada poszanowanie praw osoby, szczególnie prawa do otrzymywania informacji i wychowania, które szanują moralne i duchowe wymiary życia ludzkiego. Czystość jest cnotą moralną. Jest ona również darem Bożym, łaską, owocem działania Ducha. Duch Święty uzdalnia odnowionego wodą chrztu do naśladowania czystości Chrystusa. Zaczynamy rozważania dotyczące szóstego przykazania. I tu będziemy dotykali tych wszystkich najdelikatniejszych części w nas. Dlatego tak bardzo, bardzo, bardzo ważne jest to, żeby na początku przypomnieć sobie, że seksualność, płciowość są błogosławieństwem. Domyślam się, że większość z nas, albo może nawet wszyscy, mamy różnego rodzaju zranienia w tej sferze i tym trudniej może nam być przyjmować nauczanie Kościoła dotyczące szóstego przykazania, nauczanie Boże dotyczące szóstego przykazania. Tym trudniej nam może uwierzyć w to, że naprawdę nasza tożsamość płciowa jest błogosławieństwem. Stąd jest to naprawdę konieczne, żebyśmy dzisiaj uwierzyli na nowo, albo uwierzyli po raz pierwszy, że to jest rzeczywiście dar, że to jest piękna sfera, że to jest sfera, w której Bóg chce nas obdarowywać cały czas. To jest powołanie, to jest zdolność i zadanie miłości i wspólnoty oraz odpowiedzialność za nie. Kiedy ostatni raz dziękowałam Bogu za to, że jestem kobietą? Kiedy ostatni raz dziękowałem Bogu za to, że jestem mężczyzną? I zanim będziemy się skupiać na tym, co wolno, czego nie wolno, dlaczego wolno, dlaczego nie wolno i co jest grzechem, a co nie jest grzechem i co dzisiaj mówią różni ludzie i czy tak da się żyć, czy tak się nie da żyć, to w ogóle zostawmy tę sprawę i pomyślmy o tym, kiedy ja ostatni raz dziękowałem za swoją seksualność, za swoją płciowość, za to, że mam zdolność odczuwania, za to, że mam zdolność pragnienia, za to, że jestem tak ukształtowany i tak ukształtowana. Kiedy moje ciało uwielbiało Boga. Przy szóstym przykazaniu temat czystości będzie się pojawiał bardzo często. Jest taka piękna książka Cantalamessy dotycząca właśnie tej cnoty czystości. On co prawda pisze głównie o osobach konsekrowanych i o celibatariuszach, ale myślę, że osoby niekonsekrowane i niecelibatariusze też znajdą tam sporo dla siebie. Ja znalazłam. I wśród wielu rzeczy, o których on tam pisze, jest taka teza, w której wyraźnie pokazuje, że dzisiaj świat potrzebuje na nowo odkryć tę cnotę czystości, ale nie jako przeciwieństwo czegoś, nie jako jakiś ciężar, jako jakieś wielkie wyrzeczenie, ale właśnie jako dar i jako dobrowolny wybór. Każdy z nas potrzebuje cnoty czystości. Każdy z nas potrzebuje tej integracji w sobie, potrzebuje tej wolności, bo czystość daje nam wolność. Czystość sprawia, że mogę być kobietą i się nie bać. Czystość sprawia, że mogę przeżywać swoją płciowość i swoją seksualność w sposób harmonijny, w sposób szczęśliwy. Bez względu na to, czy jestem dzisiaj singielką, czy potem będę w małżeństwie, czy będę osobą konsekrowaną, czy będę kimkolwiek, to znaczy w jakiejkolwiek formie życia będę realizować swoje powołanie do świętości, to zawsze będę potrzebować czystości. Czystość sprawia, że mogę korzystać ze wszystkich sił, które są we mnie i w tym, w tej wielkiej siły zdolności do kochania i naprawdę się nie bać. Mogę wchodzić w relacje, mogę nie bać się więzi, mogę nie bać się innych ludzi, mogę nie bać się siebie. I to, co twórcy katechizmu dzisiaj tak bardzo wyraźnie nam pokazują, to jest to, że czystość nie jest nam dana od razu jako całość, tylko my do tej czystości cały czas dorastamy, my się jej uczymy. To jest pewna droga, pewien proces. I na tej drodze i w tym procesie będą różne etapy. I pojawią się też etapy, gdzie doświadczymy swojej niedoskonałości, gdzie być może doświadczymy grzechu. Nie musimy się tego obawiać. Będziemy się tego uczyć, uczyć panowania nad sobą, uczyć takiego spojrzenia, takiego funkcjonowania, takiego życia, które nie będzie musiało się bać. Czy jest we mnie dzisiaj zgoda na ten proces? Czy jest we mnie zgoda na podejmowanie długotrwałego wysiłku? Ale wysiłku, który jest wart podjęcia, bo wiem, jaki jest jego cel, bo wiem, do czego dążę. I wiem, że Bóg jest tym, który chce mi dawać wszystkie łaski, żeby to było możliwe.